Dzień dobry z Seulu, gdzie odwiedzamy syna, który tu pracuje jako dziennikarz. Tu w Korei czuję się trochę jak czułem się 61 lat temu w Warszawie, gdzie nie rozumiałem ani jednego słowa, nie znałem prawie nic o historii kraju.
Aula Instytutu Historii. Przyjechałem na roczne stypendium, ale zostałem 3 lata i skończyłem doktorat.
Za kształtowanie pozytywnego wizerunku Polski w Europie i świecie, za wspieranie przemian demokratycznych w Polsce, pan Norman Davies.
Nie ma ani jednej katedry dla studiów polskich w Wielkiej Brytanii. 130 uniwersytetów, 18 tysięcy profesorów i ani jednego z etatu dla wiedzy o Polsce. Ani jednego. Zamiarem naszego projektu jest umocnienie wiedzy o Polsce za granicą. Nie chodzi tyle o polonistykę, a raczej o polski wymiar w historii, w ekonomii, naukach politycznych. Rozdaliśmy granty studenckie, popieramy wydanie podręcznika, przygotujemy kursy historyczne online, ale potrzeba jest dużo szersza.